Siemanko mordeczki moje. Dzisiaj przedstawię wam moją opinię o Gacha Club. Moim zdaniem Gacha Club jest potrzebne bardziej do meme, ale to moja opinia. Poza tym lepiej by było, gdyby Lunime pododawaj po prostu nowe pozy, ubrania, i to żeby zwierzaki mówiły. Do Gacha Life oczywiście jest tam dużo nowych kolorów, i bardzo spodobał mi się pomysł, żeby w oczach zrobić żywioły, ale patrzajcie na te oczy, a teraz na te, no te oczy ja nie mogę. Poza tym tam są bardzo sztuczne zwierzaki, niby mogą mówić, ale są takie sztuczne. Są inne bardzo fajne ubrania, ale te oczy. Mam do was jeszcze dwa pytanka. Jeden, czy wolicie, żebym zrobiła serię w Gacha Life czy w Gacha Club? I drugie, czy chcielibyście jeszcze jakiś meme? Jak tak, to jakie? Możecie napisać w komentarzach. I czy chcielibyście, żebym wam nagrała 3 plusy i 3 minusy Gacha Club? To na tyle, takie krótkie info, jak chcecie zaraz wam nagrywam, jakie są tu rzeczy i tym podobne. Pa.